Witam Państwa bardzo serdecznie na tej dzisiejszej krótkiej konferencji prasowej, która, drodzy Państwo, odbywa się w sercu powiatu, w mieście Tomaszów Mazowiecki, ulica Modrzewskiego, czyli na popularnej Brzustówce. Tak jak z tyłu Państwo widzicie, za nami jest remontowany most, jakże ważny, istotny, patrząc na to wszystko, co wiąże się przede wszystkim z przepływem samochodów, ale także z bezpiecznym przejazdem, patrząc w przyszłość, mam na myśli tutaj już koniec remontu, koniec przebudowy tego mostu. To, co jest ważne, istotne, drodzy Państwo, zabiegaliśmy bardzo skutecznie o środki zewnętrzne po to, żebyśmy mogli ten most wyremontować. I dzisiaj oczywiście jesteśmy świadkami tej wykonywanej pracy, która docelowo za 2 miesiące udrożni tą arterię i będzie możliwość przejazdu tych wszystkich, którzy przede wszystkim mieszkają po drugiej stronie Pilicy. Drodzy Państwo, sama inwestycja to oczywiście koszt rzędu 6 400 000 złotych. Z tego ponad 3 miliony złotych to są pieniądze pozyskane z Ministerstwa Infrastruktury. I jako zarząd powiatu, jako Rada Powiatu, ale również i Zarząd Dróg Powiatowych cieszymy się, że ta inwestycja dochodzi do skutku, że jest realizowana i że będziemy mogli wspólnie mówić o sukcesie tutaj na miarę naszego miasta, na miarę naszego powiatu. To, co jest ważne, to, co jest, drodzy Państwo, istotne, to przede wszystkim determinacja pracowników urzędu, jak i również Zarządu Dróg Powiatowych, którzy przygotowywali bardzo skutecznie wniosek o pozyskanie środków zewnętrznych. Tak jak Państwo tutaj widzicie, prace trwają i one, tak jak wcześniej wspomniałem, mają się zakończyć, drodzy Państwo, do dnia 19 grudnia, tak żeby jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia była możliwość przejazdu właśnie do swoich domów, do firm i po to, żebyśmy mogli powiedzieć, że to bezpieczeństwo przejazdu, jak i również te zadania, które sobie zakładaliśmy na ten rok, po prostu są realizowane i będą zrealizowane. Bardzo serdecznie chciałbym jeszcze raz wszystkim podziękować, którzy zaangażowali się również w pozyskanie tych środków zewnętrznych, jak i również to, co jest najważniejsze, w skuteczne przygotowanie wniosku o pozyskanie tych środków zewnętrznych. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Właśnie dzięki tym środkom jesteśmy dzisiaj świadkami tutaj postępu prac na remontowanym moście, który jest taką bardzo ważną arterią wjazdową do Tomaszowa Mazowieckiego. W końcu nam się udaje tą inwestycję zrealizować. Cieszy to z tego, co tutaj widzimy, że prace idą zgodnie z harmonogramem i mamy w zasadzie już pewność, że zostaną one zakończone w terminie i most będzie w połowie grudnia otwarty i uruchomiony dla samochodów, zarówno osobowych, jak i ciężarowych. Proszę Państwa, firma, która tutaj wykonuje ten remont, rzeczywiście bardzo solidnie, uczciwie podchodzi do tej pracy, nie ma żadnych opóźnień, a więc mamy taką nadzieję, że wszystko skończy się o czasie, nie będzie żadnych przedłużeń, przesunięć terminu. Prace idą sprawnie, w tej chwili również cały czas spora część ekipy tutaj pracuje i niebawem wszyscy mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, tu zwłaszcza od strony Wąwału, Smardzewic, będą w końcu mogli przejechać do Tomaszowa Mazowieckiego. Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Elżbieta Rudzka, pełniąca obowiązki dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Tomaszowie Mazowieckim. Szanowni Państwo, kolejna inwestycja realizowana z środków Ministerstwa Infrastruktury z rezerwy celowej dedykowanej obiektom mostowym. W tym roku kolejny obiekt to ulica Modrzewskiego i ciąg drogi powiatowej 4328, most na rzece Pilicy. Pragnę zaznaczyć, że to jest największy obiekt mostowy znajdujący się w ciągach dróg powiatowych na terenie powiatu tomaszowskiego, 127 metrów. Całkowicie zostanie przebudowany, jak również przebudowane zostaną dojazdy, czyli ulica Modrzewskiego, tu od strony Brzustówki, jak również od strony skansenu rzeki Pilicy. Szanowni Państwo, wartość inwestycji ogromna. Cieszę się, że zadanie realizowane z dofinansowaniem. Oczywiście, jeśli chodzi o pracę na obiekcie mostowym, one odbywają się zarówno z góry, czyli dotyczą konstrukcji obiektu, jak i od strony rzeki, czyli następuje czyszczenie i przygotowanie do zabezpieczenia antykorozyjnego podpór i całej powierzchni mostu. W następnym etapie, czyli od przyszłego tygodnia, nastąpi już ustawianie krawężników, wykonywanie kop chodnikowych i w kolejnej części montaż barierek i barieroporęcz, na koniec oznakowanie poziome i pionowe. Ze swej strony bardzo serdecznie mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego bardzo przepraszam za występujące utrudnienia. Wyrażam nadzieję, że w połowie grudnia będę miała przyjemność tutaj z panem starostą i z zarządem powiatu informować państwa, że prace zostały zakończone i możemy z kolejnego odcinka i z kolejnego obiektu bezpiecznie korzystać. Dziękuję.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję Pani Dyrektor Elżbiecie Rudzkiej i Panu Wicestaroście, którzy tak naprawdę starają się na co dzień doglądać tej inwestycji i przekazywać te informacje, które są ważne, jak postępują prace, w jakim miejscu jesteśmy, ale tak jak Państwo usłyszeliście, jest konkretne zapewnienie, że zdążymy w określonym terminie założonym wcześniej przed podjęciem tych wszystkich zadań związanych z przebudową mostu. Drodzy Państwo, oczywiście bardzo się cieszymy, ale to, co trzeba jeszcze raz oczywiście podkreślić, to konkretne decyzje zarówno Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, jak i również radnych Powiatu Tomaszowskiego. Wspólna współpraca przynosi, drodzy Państwo, określone efekty i dlatego dzisiaj jesteśmy świadkami właśnie tej inwestycji, która, mam nadzieję, będzie pewną taką ulgą po oddaniu dla mieszkańców zarówno Tomaszowa Mazowieckiego, jak i tych wszystkich miejscowości, które leżą niedaleko na terenie gminy Tomaszów Mazowiecki. Most jest zamknięty od kilku lat, więc te dolegliwości, one się oczywiście nakładały i były w jakiś sposób dla sporej części trudnością, ale dzisiaj oczywiście już jesteśmy na finiszu i mam nadzieję, tak jak tutaj wspomniano wcześniej, że będziemy mogli wspólnie odebrać ten most, tak żeby służył tym wszystkim, którzy będą potrzebowali właśnie tędy przejechać. Wracamy, drodzy Państwo, do tego tonażu, który był na początku, przed zamknięciem, czyli do 30 ton. Państwu dziękuję za to, że jesteście obecni z nami na tej dzisiejszej konferencji i dzięki Wam możemy przekazywać te dobre i bardzo dobre informacje zarówno dla mieszkańców samego Tomaszowa Mazowieckiego, jak i również dla mieszkańców całego powiatu tomaszowskiego. Dziękuję bardzo.